Eccomi qua, ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki, benvenuti al canale Mangiare u Ewki. Idą święta całą parą, jesteśmy zapracowane, nie wiemy, w co ręce włożyć, ale chcemy sobie coś słodkiego zjeść. Dostałam przepis od koleżanki Margarety z Kościeliska, serdecznie Cię pozdrawiam, ciao. Dziękuję Ci za ten wspaniały przepis. Jest to przepis wyjątkowy i wyjątkowo szybki. E, wszystkie składniki wrzucamy, mieszamy łyżką i wylewamy na blachę, rzucamy jabłuszka i wkładamy do piekarnika i co robimy? Relaksujemy się. Relaksujemy się, nie wszyscy mogą się relaksować, ale kto może, to może. Tak czy inaczej ten przepis jest wspaniały, jak to się mówi po włosku, meraviglioso. Ten przepis jest też dla osób, które e, chcą e, zrobić coś szybkie, szybkiego na święta i postawić jakieś fajne ciasto wilgotne, a to jest idealne z jabłuszkami, także co? Szybko zabieramy się do pracy i pokazuję, jakie składniki są potrzebne do przygotowania tego wspaniałego przepisu. Ciasto Margarety. Mua! Tak, będzie nam potrzebna forma o wymiarach dwadzieścia cztery na czterdzieści i składniki. siedemset pięćdziesiąt gram mąki, ja już mam przesianą, jedna łyżka proszku do pieczenia, dwieście pięćdziesiąt mililitrów oleju rzepakowego, dwieście pięćdziesiąt gram cukru, dwieście pięćdziesiąt mililitrów jogurtu naturalnego, ewentualnie można użyć kefiru czy jajka, cukier waniliowy, siedem jabłek średnich i skórka otarta z jednej pomarańczy. Zanim się zabierzemy do przepisu, to nastawiamy piekarnik na temperaturę sto osiemdziesiąt stopni, funkcja góra-dół. Do mąki wsypujemy cukier waniliowy, cukier i nasz proszek do pieczenia. To wszystko zamieszamy. Także i utrzemy, utrzemy pomarańcze. Skórkę z pomarańczy, pomarańczę sparzyłam, także jeżeli nie jest naturalna, trzeba sparzyć. Skórkę już utarłam, a teraz wlewam wszystkie mokre składniki. Teraz jajka, dam szczyptę soli, rozkłócę je i wleję do naszego ciasta. Ok.
I teraz to wszystko zamieszam łyżką. Ciasto jest proste, mieszane łyżką, naprawdę y, dla osób zapracowanych, a, mm, które nie mają czasu, a mają ochotę na coś słodkiego. Zobaczcie, jak fajnie się to wszystko mi wyrabia. Także teraz wylejemy na e, naszą blachę i przygotujemy sobie nasze jabłuszka. Teraz rozprowadzę moje ciasto równomiernie na tą blaszkę. O, zobaczcie. Oj, coś tu się tego. No i kładziemy nasze, nasze jabłuszka. Jabłka obieram i kroję w ósemki. Także pokroiłam już tu jabłuszko na osiem części. No i tak wszystkie. I tak wygląda i ląduje teraz w piekarniku nagrzanym na sto osiemdziesiąt stopni. Przez czterdzieści pięć minut będziemy piec. Zapraszam Cię do I tak wygląda moje cudowne ciasto. Dziękuję Ci, Margaret. Ciasto Margaret jabłecznik jest wspaniałe. Posypałam już go cukrem pudrem. Jest rewelacyjne, cudowne. Wczoraj na żywo próbowałam, miałam live'a na żywo, a dzisiaj na żywo. Dzisiaj na żywo z Wami próbuję. Jest e, przesmaczne, idealne na świąteczny stół i jest idealne na... E, Na każdy dzień, na każdy dzień łyżką mieszamy, rachciak jest zrobione. Powiem Wam, że jest mm, cymuś, ale jeszcze raz przy Was próbuję. Mmm, ale dobre. Tak po włosku pokazuję, że, za, że bardzo dobre. Jeszcze raz zapraszam Ciebie na mój kanał, a jeżeli jesteś dzisiaj na moim kanale, kanale, przepraszam, napiję się, to wiedz, że jesteś w kuchni włoskiej, a słowo mangiare znaczy jeść. Zapraszam Ciebie na Instagram, na fanpage. Zaznacz dzwoneczek, a będziesz powiadamiany o wszystkich moich filmikach. Teraz piekę po polsku, od poniedziałku zaczynam włoskie dania świąteczne. To jest seria filmików świątecznych. Do świąt jestem w ten sposób nastawiona, ubrana i tak Was witam i życzę bogatego Mikołaja. Ciao a tutti, buon appetito!
Ciao a tutti.